Jajcówa, ajerkoniak, adwokat różnie nazywają tą nalewkę. Kiedyś bardzo, bardzo często wykonywana, dzisiaj z powodu obawy przed salmonellą, tak jakby jej kiedyś nie było, bardzo, bardzo rzadko wykonywana z kolei. No słusznie, salmonelli się trzeba bać, ale salmonella nie rządzi nami, raczej my możemy się przed nią bronić w sposób dość prosty w sumie. Przede wszystkim wszystko musi być czyste. Czyli jeżeli myjemy naczynia, które mają do czynienia z nośnikami salmonelli, to te programy eko na 40 stopni niby fajne, chronią środowisko, ale nie zabijają salmonelli, bo to są za niskie temperatury. Jeżeli korzystamy z jajek, nie wiem czy tu widać, w tym przypadku są to jajka różnych rozmiarów, różnych kolorów i brudne, znaczy się jaja wiejskie. Im więcej przemysłu, tym jest łatwiej o zakażenie i nośniki bakterii. W domowych warunkach łatwiej się przed tym ustrzec, ale i tak, i tak żadne pęknięte jajko nie ma prawa być używane, ponieważ mogło już ulec zakażeniu. Jeżeli są stare jaja, nie używamy. Jeżeli nie znamy pochodzenia, nie wiemy, nie wierzymy, lepiej odłożyć na bok i przetworzyć koniecznie cieplnie, niż używać na surowo. Na surowo używamy tylko tych jajek, o których wiemy dokładnie wszystko. Mało tego, dla bezpieczeństwa należy je sparzyć, przelać wrzątkiem lub włożyć do jakiegoś koszyka i zanurzyć na nie dłużej niż minutę, 30 sekund w gorącej wodzie, po to, żeby z wierzchu spłukać. W środku jajko powinno być zdrowe, o ile siedlisko i kura, w którym się ta kura, znaczy kura i siedlisko, w którym się hodowały, te kury były zdrowe. Więc będziemy mówili o adwokacie. Ja tą nalewkę lubię. Powiem więcej o całej rodzinie nalewek opartych na jajkach. Co będziemy potrzebowali? Pół kilo cukru, mleko, spirytusik, laska wanilii, garnek do kodowania mleka. Nie ma lepszego garnka, według mnie nikt jeszcze nie wymyślił od takiego dwupłaszczowego z wodą w środku pomiędzy jedną a drugą przestrzenią. Tu się nigdy nic nie przypali, nie ma prawa. Podstawowe narzędzie pomiarowe, szklanka, no i jajka. Od czego zaczniemy? Zacznijmy od tego, że 3 szklanki mleka Wlejemy do tego garnuszka. Raz, dwa, trzy. Te trzy szklanki mleka należy zagotować i ostudzić. W tym czasie, kiedy to się będzie wykonywało, należy porządnie przygotować jajka, czyli obmyć je, oczyścić, no i przygotować mikser, który będzie nam potrzebny do ucierania. Także spotkamy się za chwilę, gotujemy mleko i studzimy, przygotowujemy jajka do rozbicia. Będą nam potrzebne tylko żółtka, na białka można sobie coś wymyśleć, na przykład bezę. I działamy. Do zobaczenia za chwilę. Mleko ugotowane studzi się. Jajka zostały rozdzielone, białko i żółtka osobno. Laska wanilii bardzo drobniutko posiekana, tak drobno jak się tylko da, można nawet utrzeć. Alkohol będzie nam za chwileczkę potrzebny, cukier zaraz, jakieś butelki w pogotowiu. I są jeszcze trzy składniki, ale o nich na razie sza. Pojawią się w trakcie. To co? Żółtka wrzucamy. A może się jeszcze wyskrobię co nieco. Każdego dobra szkoda. A. Okej. Do tego możemy już dodać tą posiekaną wanilię. Ona będzie potem wyczuwalna, ale ja lubię, jak to jest takie wtrącenie, bo można wyciągnąć ekstrakt, dodać ekstrakt. Można naprawdę bardzo drobniutko utrzeć, wtedy będzie mniej wyczuwalna, ale ja osobiście lubię, jak mi takie coś tam nieraz w naleweczce się pojawi. No i co? I cukier. Na razie trochę. To jest pół kilo odmierzone. Na razie trochę i powoli, powoli w trakcie ucierania będę dodawał. Także działamy.
Zwalniamy. Ucieramy do momentu, aż to wszystko będzie miało prawie że białą konsystencję, taką leciutko żółtawą. To będzie znaczyło, że cukier już jest utarty. Jeszcze można na wszelki wypadek sobie palucha wsadzić i zobaczyć, czy jest to wystarczająco gładkie. 3 szklanki mleka. Jedna, no i tu mamy dwie. To już się nie ma co śpieszyć. Niech to się spokojnie miesza. Także do zobaczenia za momencik. Już mamy ładnie wymieszane. Nie można zbyt intensywnie, bo się będzie pieniło, to potem przeszkadza. Tak tutaj pianka jest delikatna. To jest też ten moment, jeżeli ktoś by miał takie życzenie, żeby to jeszcze wzbogacić o migdały, goździki i tak dalej. Ja wolę taką wersję, tak? Ale nic nie stoi na przeszkodzie, gdyby ktoś chciał sobie to ubogacić. Teraz przepis mówi, ten, według którego ja wykonuję, że należy dodać 1,5 szklanki spirytusu. No i to jest taka wersja podstawowa. Na razie lejemy szklaneczkę i z tej drugiej pół szklaneczki rezygnujemy na rzecz pierwszego składnika, którego ujawniam. Zamiast pół szklaneczki to ja dolewam jeszcze szklaneczkę, ale już nie spirytusu, a rumu. Czarny bacardi, bardzo charakterystyczny aromat, bardzo charakterystyczny smak. Według mnie znakomicie pasuje, przepraszam, do adwokata. I ja to robię właśnie w taki sposób. Więc teraz taka szklaneczka Bacardiego też się tutaj znalazła. I tak oto po wymieszaniu, takim na spokojnie, jeszcze jakieś 5 minut, mamy gotową nalewkę, która się nazywa adwokat. Oczywiście no jest tam ajerkoniak i tam jeszcze inne nazwy, tak? Roboczo, na potrzeby dzisiejszego filmu, adwokat. Dlaczego? Bo jest to pierwszy z rodziny. I zaraz o tym dalej.
Że tak powiem, ups. Można się było zdziwić, po co ja tyle alkoholu przygotowałem. Bo tu jest podwójna porcja. W związku z powyższym jeszcze raz to samo, co już zostało wlane. Czyli druga szklaneczka spirytusu. O. I druga szklaneczka Bacardiego oczywiście. Mały wypadek przy pracy. Dobrze, że się zdziwiłem, że tyle mi tego zostało, chociaż miało aż takich zapasów nie być. O. I dopiero teraz to będzie właściwie mocny adwokat. Oczywiście po wymieszaniu. Pięknie wymieszane, gotowe. Wyłączamy. Odblokujemy. Na wszelki wypadek, żeby nie za bardzo tutaj nachlapać, nabiorę w taki oto sposób. Napełniamy jedną buteleczkę. Nic się nie zmarnuje, to z talerzyka osobiście wypiję. Nie za gęsta konsystencja, to ma być pijalne. O. I to jest nasz adwokat. Jedna buteleczka jest, ale po co reszta buteleczek? Wspominałem o rodzinie. Troszeczkę teraz z tego odlejemy. Nie ma to większego znaczenia, ile to będzie. Tak mniej więcej połowę tego, co jest. Połowa, połowa, powiedzmy. A może jeszcze trochę.
Tym się zajmiemy za chwilę. I teraz trzeba ujawnić drugi składnik. Porządne, mocne, ciemne, gorzkie kakao. Będziemy potrzebowali około 3 dekagramów. O, to jest ta ilość. Nie wysypie się. Wrzucamy. I oczywiście należy to porządnie wymieszać. Po wymieszaniu otrzymamy drugą nalewkę. Ta nalewka, jak to kiedyś mówiono, jak się ją wypije, to całą prawdę się zezna, ponieważ jej nazwa to jest prokurator. I mając adwokata, w tej chwili jak to zmieszamy i nalejemy do buteleczki, będziemy mieli prokuratora. Na razie mieszamy. Zwalniamy. Dobra, trzeba wyzerować. Jak widać po czystości tych przyrządów, ja już ze swoim adwokatem porozmawiałem. No a teraz przyjdzie złożyć zeznania przed prokuratorem. No to lejemy. A to może nawet dla pewności przez sitko. Nie wiem, jak się to kakałko rozpuściło. Powinno dobrze, ale na wszelki wypadek, gdyby jakaś grudka została. O.
No i słusznie, bo tu jeszcze parę małych grudek było. Ja se resztę zleję, żebym też miał okazję z prokuratorem pogadać w ramach degustacji. Teraz tak. Tutaj już mamy adwokata i mamy prokuratora. Zanim się weźmiemy za trzeciego, muszę to umyć. Czas na trzeciego bohatera. Wlewamy to, co wcześniej było odlane. Baza wszędzie jest taka sama. I co? I trzeci składnik. Trzecim składnikiem jest kawa. Kawa Neska. Jakaś tam. Też w tej samej ilości. Tu jest troszkę mniej, więc ja dam nie 30, a 20 gram, żeby nie było za intensywne. Jeszcze troszkę. O. Bo troszeczkę nierówno rozdzieliłem, ale robiłem to na oko. No to teraz tak. Dosypaliśmy kawę. A najpierw to. Pomieszamy, a co pomieszamy? Nazywa się to asesor. I będziemy mieli komplet składu sędziowskiego. No i w ten oto sposób mamy też i trzeciego. Tu niestety cała butelka nie będzie prawdopodobnie. Chociaż może. O, ostrożnie, nie burz się. No. Zabrakło tego łyka właśnie, którego w postaci prokuratora przed chwileczką zutylizowałem. No dobrze.
No, trochę sprzątania, ale tak, dość szybko, bo to jest, no ja wiem, łącznie z tym studzeniem, gotowaniem mleka, półtorej godzinki, nie więcej. To w tej chwili jeszcze widać, że pianka idzie do góry. Zresztą to nie są nalewki trwałe, one się będą rozwarstwiały. Ja je przeważnie przygotowuję na bieżąco, czyli dzisiaj zrobiłem, bo jutro mi są potrzebne. No i jest, że tak powiem, z jednej bazy trzy różne smaki, trzy różne nalewki. Przed użyciem dobrze jest je wstrząsnąć, one do jutra jeszcze tą piankę odgazują, która tutaj jest, a która teraz się wydziela. Uwagi! Nie jest to słaba nalewka. W tych proporcjach, którą ja tutaj podałem, jest wyraźnie czuć moc. Ja tak lubię i tak robię. Można to zrobić słabsze, można zrobić mocniejsze. Można zrezygnować z rumu, ale można też rum zastąpić whisky czy brandy. To też da zupełnie inną kompozycję smakową. Co jeszcze z takich ważnych rzeczy? Konsystencja. Ja wolę taką, naprawdę cieknącą. Można to robić gęstsze, tak że będzie się wręcz z trudem nalewało. To już jest kwestia indywidualna. Konsystencję regulujemy ilością mleka, które damy na początek. Tego mleka możemy dać trochę mniej. No oczywiście możemy też dać mniej, alkoholu mniej, tak? W zasadzie powinniśmy zrobić to proporcjonalnie. Wtedy konsystencja będzie gęstsza, no i możemy też dodać więcej jajek i cukru, no ale to idziemy już wtedy i tak, i tak już bardzo wysoko w kalorie, bo tutaj cukru jest dość sporo w tych nalewkach. Ale polecam, spróbujcie z jednego rzutu nalewki, których dzisiaj się rzadko można kogoś spotkać właśnie z tą obawą przed tą salmonellą, ale tak jak wspomniałem na początku, przestrzegając domowych warunków czystości, a nigdzie lepszych nie ma warunków czystości niż w domu i nigdzie lepiej tego nie dopilnujemy niż u siebie w domu. Możemy robić coś, czego będziemy pewni i możemy się cieszyć radością i smakiem tego rodzaju trunków, które już bardzo rzadko dzisiaj goszczą na stołach. Co najwyżej można kupić jakiś tam w sklepie, ale według mnie co domowe to lepsze. Smacznego.